Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka M-Food S A, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata.
Jesteśmy z tych wyników zadowoleni, głównie ze względu na trudne otoczenie makroekonomiczne, ale po przyjęciu strategii, która była bardzo ważnym punktem, jeżeli chodzi o rozwój Grupy Boryszew i osiągnięcia dwudziestego drugiego roku, strategia jest konsekwentnie realizowana i to jest duży sukces, że pierwszy rok realizacji nowej strategii zakończył się sukcesem. Wyniki są, uważam, bardzo dobre. EBITDA, e, powtarza, bez zdarzeń jednorazowych na poziomie trzysta osiemdziesiąt siedem, e, wynik netto sto czternaście milionów. Przypomnę, że dokonaliśmy odpisu na naszych aktywów, aktywach w Rosji. Łatwiej było zadać pytanie, jakie czynniki nie miały wpływu, ponieważ ten rok to było wszystko w pigułce. Mieliśmy wojnę, mieliśmy inflację, mieliśmy spowolnienie gospodarcze, jeszcze półprzewodniki, e, jeszcze generalnie skoki cen surowców, później spadki, także to typowy, taki no, nietypowy roller coaster. Daliśmy sobie doskonale radę ze względu na to, że jesteśmy zdywersyfikowani. Te segmenty, które odczuły najmocniej, czyli automotive, były z nawiązką uzupełniane wyniki przez segment metale, segment stalowy, które wykorzystały, e, podwyższone marże, szczególnie po wybuchu wojny w Ukrainie, na nasze produkty stalowe i metalowe. Patrzymy w przyszłość optymistycznie. Wiemy, że to jest rok spowolnienia. Według naszej oceny ten drugi kwartał powinien być dołkiem, jeżeli chodzi o, o gospodarkę polską czy europejską. E, inflacja hamuje, czy też stabilizuje się już na tych, e, szczególnie w Europie Zachodniej, u nas jeszcze nie, na, e, na jednocyfrowych poziomach. E, I chcemy być gotowi na odbicie, e, w drugiej połowie roku. E, To, co nam daje przewagę konkurencyjną, jeszcze raz powtórzę, to jest nasza dywersyfikacja. Mocno liczymy na segment, nasz segment automotive, ponieważ w spowolnieniu gospodarczym sprze-, e, koncerny zwiększają sprzedaż samochodów tych, e, dostępnych dla typowego Kowalskiego. W poprzednich latach, e, kiedy mieliśmy do czynienia z, e, z ograniczoną dostępnością półprzewodników, produkowano głównie samochody luksusowe, wysokomarżowe, a dla nas ilość to od razu przekłada się na, e, nasze przychody, czyli na naszą, naszą EBITDA.
Głównie w naszym projekcie ecars, czyli automatyzacja produkcji przewodów klimatyzacyjnych do samochodów elektrycznych w, i w, w Toruniu, i w Meksyku. Pełna sprawność powinna być tych linii już na przełomie czerwca i lipca w pełnej automatyzacji. Część z tego, około ponad sto milionów, kilkana-, sto kilkanaście milionów to capex odtworzeniowy, czyli w każdej spółce po prostu odtwarzamy majątek, jego wartość, tak żeby był sprawny do, do, do produkcji, do wykorzystania. Drugi ważny projekt to w Bankowej zmieniliśmy klatki walcownicze, współfinansowany projekt z, ze środków N C B R U. Na bieżąco chcemy też obniżać, podwyższać efektywność naszych, naszych fabryk. Postawiliśmy na elektromobilność. Już ponad pięćdziesiąt procent naszej produkcji przewodów to przewody do samochodów elektrycznych. W tej chwili następuje podział rynku, jeżeli chodzi o, o do produkcję samochodów elektrycznych. Regulacje brukselskie i generalnie kierunki, trendy światowe są jednoznaczne. Nie myślę, żeby data tysiąc dziewięćset trzydziesty dwa tysiące trzydziesty piąty rok była możliwa do spełnienia. Pewno będą przesunięcia, ale, ale dzisiaj już nikt nie będzie stawiał nowych fabryk produkujących samochody konwencjonalne. E, pojawia się zupełnie nowy rynek, tylko do samochodów elektrycznych. To będą zupełnie nowe biznesy. E, producenci części tyl-, przeznaczonych tylko do samochodów spalinowych, diesli czy benzynowych mają dziś e, duże wyzwanie przed sobą. My e, konsekwentnie chcemy zwiększać nasz udział rynkowy i pozyskiwać nowe kontrakty. Pierwszy kwartał e, wygląda do nieźle, co też powtórzę, powiedziałem na początku, e, na naszej konferencji wynikowej. Ch-, chciałbym, e, może nie chciałbym, e, mamy ambitne cele nakreślone w strategii i chcemy je zrealizować.
Partnerem programu była spółka M-Food S A, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata.